Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kubakaczor i kontynuujemy giereczkę w Minecrafcie Hardcore. Jeżeli nie widzieliście poprzednich odcinków, serdecznie zapraszam, a my przechodzimy już do dzisiejszego materiału. A więc pierwsze co, pójdźmy się powymieniać z naszymi villagerami. A to weźmiemy sobie takie, bo o wiele więcej nam tutaj dają punktów. Dzień dobry. I wiem, co zrobiłem źle, jeżeli chodzi o ruinyszlaku, więc mi nie musicie pisać, już sobie sprawdziłem. Tam był podejrzany żwir. Ja zapomniałem, że jest coś takiego jak podejrzany żwir i że on występuje właśnie w tej strukturze. Zapomniałem totalnie o tym, dlatego postaram się dzisiaj zrobić pędzelek. Chyba nie mam piór, więc musimy przynajmniej jedno piórko sobie znaleźć, stworzyć pędzelek i jeżeli byśmy znaleźli kolejną taką strukturę, to sobie ją poeksplorujemy, a naprawdę można w niej znaleźć aż 4 szablony kowalskie, więc to jest bardzo fajne. Mamy kurczaka, proszę piórko, proszę daj pióro. Dał, dobrze. To jeszcze miedź. Z tym nieszczęście nie ma żadnego problemu, ponieważ jest tego pod dostatkiem. A więc przepalmy miedź, przy okazji mięsko i skończył mi się węgiel. Trzeba będzie też o nim pomyśleć. W sumie możemy stworzyć sobie dwa, bo one mają zużycie. I myślę, że możemy iść eksplorować. O jacie. Nie no, to jest jedna ze struktur, których na razie znajdować nie chciałem. Ojej, słuchajcie, zrobię sobie screena tutaj, nie wchodzę tu, nie ma opcji, że na razie tu będę wchodził. Fajnie, że znaleźliśmy, ale nie, słuchajcie, nie na teraz, nie chciałbym zginąć. Chociaż ta myśl możliwości posiadania totemu nieśmiertelności jest piękna, ale ja się martwię, martwię się, no. Te weksy głupie. W sumie tak sobie myślę, chyba pójdziemy do Endu, co? Szukać End City. W sumie tak, elytra przyda mi się do Deep Darka, bo bym bardzo ją chciał tam mieć. Tutaj mi się przyda lepszy armor, a w End City często znajduje się diamenty, jakieś diamentowe rzeczy, tak, klata i tak dalej, więc chyba pójdziemy teraz do End City, co? No bo jedyne rzeczy, które tak naprawdę teraz bym chciał znaleźć, to posterunek złosadniczy i ruinyszlaku. Szansa na to, że to trafię, jest mała, bo tak naprawdę tak, leśna posiadłość nie chcę, pradawne miasto nie chcę, podwodna świątynia nie chcę. I to są ostatnie rzeczy, które potrzebuję, żeby już szablony kowalskie mieć wszystkie. Potem jest jeszcze w Netherze, są 3 rzeczy, których no nie chcę iść na razie do Netheru. Jeszcze jest jedno w mieście Endu, więc i tak w Endzie możemy znaleźć szablon. Więc dobra, to ja chyba poszukam tego portalu. Zobaczymy się, jak znajdę, nie? Dobra, słuchajcie, jestem na kordach tutaj portalu, ale myślę, że na początek wkopiemy się, damy sobie tutaj spawn pointa. Oczywiście ładnie sobie to oświetlimy, ładnie to zabudujemy, tutaj się zrespimy. Dobra, no, spawna mamy na górze, więc po wyjściu będziemy po prostu od razu na górze, więc na spokojnie chodzimy. Nie wziąłem sobie dyni, więc będziemy musieli sobie poradzić jakoś bez niej. Mamy wyjście nasze, End Gateway to się chyba nazywa? Super, bezpośrednio nad Voidem. Na spokojnie, łódeczka i wjeżdżamy. Okej. Czy jestem na malutkiej wysepce? Tak, dokładnie, super. Zasięg render na największy, jaki jest dostępny w grze i się rozglądamy. Mamy pierwsze End City. A tam mamy ze statkiem! Uhuhu, bo tu nie wiem, tu nie widzę statku, a tam jest statek. Super, tylko się trzeba tam teraz dostać, a bloków za dużo nie mam, trzeba pozbierać. Mogłem wziąć więcej bloków budulcowych. Z takiej wysokości nie zabiję się, więc jeszcze hop.
Możemy zeskoczyć, spróbować triku z wodą. Udał się, dobra. No to co, idziemy. Dosyć daleko te bloki wszystkie. Co tu się wydarzyło? <laughs> Co ty gadasz? Tam jest jedno bez statku, tu są dwa ze statkami, to tak blisko. Te owocki chyba są w stanie nas uchronić przed spadnięciem do Voida, bo jak będziemy spadać i go zjemy, to chyba nas przeteleportuje na jakąś wysepkę, nie? Dobra. Jestem bezpośrednio pod statkiem, więc budujemy się. Dzień dobry, pomoże mi pan? Dobrze, dobrze, dobrze. Dziękuję. Dobra, jemy. Natychmiastowe leczenie. Dzień dobry, panie szulkerze. Dobra, dobra, git, git, mamy elytrę. Diamenty, żelazo, niezniszczalność 3, tu jest ochrona przed tymi 4, ale klątwa uwiązania, nie, dziękuję. Diamenty, jest, elytra. Ciach, zamiast tego, ten żegnamy. Na to było chyba 8% szans. Mamy kolejny szablon kowalski. Mamy więcej diamentów. I diamentowa naprawa z niezniszczalnością 3 i naprawą. Dziękuję. Siodło kolejne, które zabiorę z chęcią. A więc z 16 diamentów robimy sobie klatkę oraz spodenki. Klatka, spodenki, bo akurat te dwie rzeczy najbardziej mam zepsute, ale pięknie, prawie cały diamentowy set. Sprawdziłem sobie z ciekawości, ile jest procent szans na to, że w skrzynce będzie ten szablon. 6,7%. Wow, jestem w szoku, że się udało. Bierzemy sobie nasze elytry i idziemy po głowę smoka. Czemu one się nie załączyły? I ja ciebie. Panika to była, to była taka panika. <laughs> Ale że wiadro <laughs> zrobiłem z takiej wysokości. Oj, oj, oj. Ty, ja <laughs> nie wierzę, że to się udało jakkolwiek. O matko. Czemu? Nie, o. Dobra, ta głowa smoka spadła ogólnie, bo nie miałem slotu wolnego. Ale no dobra, nie, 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 ja stąd idę, nie? Idę z tego endu. Tu sobie zapiszę kordy i wracam. Nie, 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 to jest niebezpieczne. To jest bardzo niebezpieczne miejsce. Ja stąd idę. Jak to? Ja nie wierzę, że to się udało, nie? Ja mówię, ginę, nie? Zginąłbym. Jakby... Nie wierzę. Spanikowałem. Escape kliknąłem, słuchajcie, nawet nie wiem po co, nie? Jakby... <laughs> Dziękuję, że to się udało. Bo bym był taki zły, no po prostu. Elytry miałem, no. To powinienem zlecieć, no. No, dwa razy klikasz spację i latasz, nie? I w ten tryb taki latający się przełączasz, ale nie wiem, nie zadziałało on, może nie działa on jak w miejscu skaczesz, czy nie wiem, jakoś dziwnie to zrobiłem, nie wiem. Napiszcie, bo szczerze nie wiem. Ja elytry rzadko miałem, rzadko ją, no muszę sobie chyba, nie wiem, wejść na jakiś inny świat, na kreatywa, czy coś, wziąć sobie elytry i po prostu poćwiczyć, żeby po prostu takie sytuacje nie miały miejsca, nie? O matko. No pierwszy raz na hardkorze mam elytrę, nie? Więc jest to niebezpieczny przedmiot, bardzo niebezpieczny. Wiecie co, wezmę sobie dynię, wezmę sobie nożyce, wezmę ją, założę sobie elytrę.
O, działa wreszcie, dziękuję. Bum. Ja się zawsze boję tego lądowania, nie? Tak słychać, wydaje się, że to, wiecie, strasznie szybko ten i jest dobrze, jesteśmy tu jeszcze, ten pada deszcz. Wydaje się, że strasznie szybko lecimy i tak dalej, ale jednak nie giniemy, więc... Dobra, wracamy, słuchajcie, stąd. Do bazy! Ach, dzień dobry, moja wioseczko. Pam, pararam, piąty szablon został zebrany. Kolejne siodła, głowa smoka. Stwórzmy sobie skrzyneczkę. Bęc, bęc, bęc. To będzie sugerować, że tutaj są nasze miksturki. Dobra, myślę, że wypadałoby te skrzynki troszeczkę pouzupełniać. Więc skoczymy po troszeczkę drewna, bruku, przy okazji węgla, czy też żelaza, prawda? Jedzenie też chętnie pozbieram, więc pójdziemy sobie na taki malutki explore. A więc, bam, biblioteczka i pulpit. Kto z państwa jest bez pracy? Chodź, ziomuś, bo ja cię potrzebuję, no. Wsiadaj, będziesz moim bibliotekarzem. Uuu, mending. Tylko, że jak ja to wezmę? Nie. Uuu, sorry. Ale, o matko, ile tych, dobra, biorę, biorę, nie... O, ej, dziękuję. Nieskończoność na łuk, no, to będzie coś pięknego. Już się nie będę musiał martwić o strzały. Ja bym poprosił jeszcze ten łuk i teraz by ten mending się przydał. <laughs> Zabieramy żelazo, tworzymy 3 bloki i tworzymy kowadło. Postawmy sobie tutaj, weźmy nasz łuk i weźmy naszą nieskończoność. Tylko 4 levele, a mamy łuk z nieskończonością. I to mi się podoba. Nie podoba mi się to, że kończą mi się książki. Weźmy sobie te płytki i stwórzmy jeszcze jeden pulpit. Ło, zakochali się. Uuuu, ale i tak nie mam tyle. W sensie nie, mam tyle, ale czy ja chcę grabież tak bardzo? Chyba nie. Niezniszczalność 3 to jest najlepsza niezniszczalność, jaka może być, pewnie tak przeczytałem. Ale chyba trójka jest najwyższa i to bym chyba wziął. Biorę to. Dobra, słuchajcie, autentycznie nie chce mi się zbierać surowców, więc po prostu wiecie, co teraz zrobię? Zacznę robić sobie piwnicę. I zrobimy sobie drzwi, na razie akacjowe, bo tego drewna mam najwięcej po prostu. Tu sobie zakręcimy, bo tam jest woda. I tutaj będziemy kontynuować. Jesteśmy na poziomie 62, więc dokopanie do minus 59, tak jakbym tego chciał, troszeczkę zajmie. Do naszej przecinarki podejdę i wszystkie tutaj bruki przerobię na schody 56. Myślę, że na spokojnie wystarczy. Stworzyłem sobie schody, a zapomniałem ich wyłożyć. Ten proces troszeczkę potrwa, ale później będzie nam o wiele łatwiej schodzić do kopalni, więc myślę, że na spokojnie wytrzymam to. Mam ogromną nadzieję, że przy okazji, schodząc w dół, nie natrafimy na żadną kopalnię. I powiem wam, że jest naprawdę przyjemnie potem tak sobie tylko schodzić. Oczywiście jest to długi proces schodzenia, ale później kopanie w takich jaskiniach jest naprawdę przyjemne i naprawdę dużo diamentów jesteśmy w stanie tam znaleźć. Świetnie!
Woda, jak ja się cieszę, no po prostu świetnie. Za pamięci, słuchajcie, zróbmy sobie piorunochron. Postawmy go na razie tutaj. Teraz burza nam nie straszna. O, super, udało się. O. Musiałem się trochę powalczyć z nią, ale git. Na szczęście była to jakaś malutka woda. I pierwszy łupkowy bruk. Słyszę moby, słuchajcie, więc chyba tutaj gdzieś niedaleko jest jakiś cave'ik. Ty, ja nie wiem, czy to nie jest mineshaft ogólnie, nie? Bo tak słyszę tych pająków mnóstwo, pajęczyny są. Tam, to jest mineshaft. Ja nie lubię pająków, słuchajcie, nie lubię, ja arachnofobii nie mam. Ale tak czy siak, zbyt przyjazne to one dla mnie nie są, że tak powiem, nie? Wolę się trzymać z daleka, jeżeli mogę. A chyba się udało. Jesteśmy na minus 13, więc już naprawdę od długiej ilości czasu jest szansa w ogóle na znalezienie tych diamentów, bo one się respią od dziesiątki chyba, jeżeli dobrze kojarzę. No nie, cave'ik. Bam. No tu się mineshaft kończy, albo zaczyna. Dobra, udało się pięknie. Idziemy w dół. No co tu jest? Nie wytrzymam zaraz. Po długiej i nierównej walce z wodą zwyciężyła woda. Musiał być jakiś wygrany, musiał być jakiś przegrany. Tym razem wygrała woda, słuchajcie. Skończyły mi się bloki. Tak, kopiąc w dół jaskinię, skończyły mi się bloki. Tak jak mówię, na razie zwyciężyła woda i zostawię to na razie tak. I tutaj będę robił po prostu na dwie kratki, no i bez schodów, bo gdyby były schody, no to musiałbyś mieć na trzy, ale jeszcze kiedyś wrócę. Zobacz, no wszędzie woda kapie, z każdego tego tu byłoby tyle zabawy jeszcze. O, na razie podziękuję. Mamy to, słuchajcie, minus 59 poziom na Y. Problem jest tylko taki, że nie poeksploruję sobie, ponieważ zakończyły mi się pochodnie. Ach, ależ to pięknie wygląda. Sobie idziesz do góry i pięknie, nie musisz nic podskakiwać. No to jest strasznie nisko, no, co mam powiedzieć. Ale mam nadzieję, że jakieś diamenty znajdę. Na razie nie miałem szczęścia. Więcej węgla i żelaza. Dobra, no jesteśmy w wiosce i zebrałem to, co chciałem. Chyba pierwszy raz udało mi się zebrać dokładnie to, po co poszedłem, czyli węgiel, jedzonko, jakieś tutaj jajka oczywiście na kurczaczki, więc zrobimy sobie jakąś zagrodę zaraz. Prawda, jeszcze żelazo się udało znaleźć przy okazji, więc naprawdę fajne itemki, trochę drewna, tak? Więc naprawdę fajne rzeczy. Chciałbym iść do jakiejś innej wioski, na przykład do tej na pustyni, zrobić sobie takiego lekterna, żeby mi szczęście 3 dał. I w sumie możemy zrobić nieskończone źródełko wody. A myślę, że możemy zrobić to w tym miejscu. Prawda, żeby dno było innego koloru. I teraz jedno wylewamy z jednej strony, drugie z drugiej. I w tym momencie mamy nieskończone źródło wody. To się naprawdę może wydać. Zaraz pójdziemy sobie oczywiście do naszej kopalni i spróbujemy znaleźć troszeczkę diamentów. Tu się fajnie schodzi, ciach. Coś tu jeszcze schodów nie ma, bo jeszcze nie zrobiłem, więc tu się jeszcze będzie fajnie schodzić. Tu będzie taki chwilowy, trzeba chwilę przeboleć i znowu będzie git. No bo tam jest ta woda, co nie? Więc taki standardowy sposób kopania do przodu i co trzy bloki w bok po prostu. Mamy bedrock, hehehe.
Jest! Mamy, słuchajcie, pierwszy diament. Znaczy, niestety nie mamy na razie... Uuu, ale super. Nie mamy na razie szczęścia, ale to i tak super. Dzień dobry. No i dziękuję bardzo. Redstone też się przyda. Minus 59 kratka jest naprawdę przyjemna. Dobra, no słuchajcie, mamy 7 plus 4 w bazie, to jest 11, jeżeli dobrze liczę. 2 pójdą na enchant, więc mamy jeszcze 9, więc na spokojnie możemy sobie zrobić sobie kill-off i iść po troszeczkę obsydianu. Ogólnie bardzo bym chciał mieć połączone portalami w Netherze Stronghold z moim tutaj domkiem. I chciałbym to zrobić nad Netherem, więc w sumie musiałbym iść do Netheru, zrobić portal dostać się w ogóle najpierw nad Nether, zrobić tam portal, usunąć ten portal na dole, później znowu pójść na górę, wejść przez ten portal, zobaczyć, czy się połączył w tym, który zrobię w bazie, bo w bazie też muszę zrobić osobny. Później muszę iść do Strongholda, w Strongholdzie zrobić portal do Netheru, wrócić się do domu, przejść przez ten portal, zobaczyć, czy w ogóle działa, mam nadzieję, że będzie działać, żeby przeteleportuję nad Nether i tam sobie przeliczyć sobie koordynaty, podzielić to sobie przez 8 i na odpowiednich koordynatach zrobić sobie portal, tak żeby on był połączony z tym w Strongholdzie. I będzie dobrze. Brzmi prosto i teoretycznie jest proste, tylko troszeczkę to zajmie. Też fajnie by było oczywiście bedrock zniszczyć. W tym za dobry nie jestem, przyda się troszeczkę TNT. Dobra, zabierzmy sobie 9 diamentów, te na razie zostawmy i zobaczmy, co byśmy mogli w sumie tutaj zrobić. Pierwsze co, diamentowy kilof i zostało nam 6, więc teoretycznie możemy sobie zrobić na przykład buciki, żeby mieć cały armor. I myślę, że na spokojnie to zrobimy. Na razie siekiery nie robię. Ja wiem, to może dziwnie, dziwnie wyglądać, że mam diamenty, a latam z kamiennymi siekierami, ale słuchajcie, mam ich tak dużo, że szkoda by ich było nie wykorzystać, prawda? Przy okazji przypaliło się jedzenie, więc dajmy kolejne. Załóżmy nasze buciki. Dobra, słuchajcie, myślę, że to jest odpowiedni przedmiot na to, żeby narzucić na niego niezniszczalność 3. I myślę, że na razie pójdziemy sobie do portalu i mamy nasze ruiny portalu. A więc teraz czeka mnie długi i nudny proces. Na szczęście z diamentowym kilofem nie jest aż tak długo. Wykopałem cały obsydian i mój kilof dalej nawet nie ma paska zużycia. Słuchajcie, no diamentowy i niezniszczalność robią swoje. Ale mam obsydian i wiecie, co to oznacza? Możemy zrobić sobie właśnie stół do zaklinania, który nie mam pojęcia, gdzie postawię. Zrobiłem sobie taką malutką przybudówkę, niestety tutaj nie starczyło mi desek, ale trudno. Jeszcze do tego wrócimy i dajemy sobie tutaj nasz stół do zaklinania. No i tutaj będą gdzieś biblioteczki. Stwórzmy sobie troszeczkę płotków. Myślę, że z tej strony będą uprawy. Te uprawy naprawdę mogą być duże. A tutaj zrobimy sobie taką oto zagrodę. Weźmy nasze 13 jajek. No żeby z 13 jajek żaden kurczaczek się nie urodził, no to tak średnio, nie? Mamy jedne. Muszę te jajka rzucać ostrożniej. No i super. Był jeden, ale tak jakby <laughs> troszeczkę, no coś nie pykło, nie? Wybacz mi. I są kolejne, pięknie. Tylko dwa, ale zawsze coś. Dobra, no nie umiem na razie znaleźć więcej, dlatego wracam. Ło!
To fajna góra, no. Mamy, słuchajcie, i węgiel, i emeraldy, i jeszcze tutaj mamy żelazo, no po prostu pięknie. Dwa emeraldy, trzy! Obok siebie! Przecież to jest nierealne. Trzy bezpośrednio obok siebie? Przecież one się obok siebie nigdy nie robią, nie? Przecież nie zostało to zmienione, że one zawsze pojedynczo są generowane przecież. Kolejne emeraldziki widzę. I ile żelaza i kolejne emeraldy. I nie muszę wchodzić do żadnych jaskiń, się obawiać o swoje życie. Dobrze, że poszedłem w tą stronę jeszcze. Tu jest naprawdę dużo nieodkrytego terenu przeze mnie. No tu jest tyle żelaza, nie? Naprawdę pięknie. Co jest? Ej, i dwa obok siebie? Dwa. Mi to oczywiście nie przeszkadza. Co ty? Mi to ma przeszkadzać? Pięknie, no więcej emeraldów dla mnie. Już mam 7 z samych rud. Ile tam jest żelaza, nie? Bardzo się cieszę, że tutaj trafiłem. Kolejne emeraldziki i dwa. No i kolejne. Czy tutaj coś zostało zmienione? Jakaś zwiększona szansa na emeraldy? Bo ja nie rozumiem tego. Serio, teraz się już naprawdę zacząłem zastanawiać. Dobra, no już wyszedłem z tego biomu, słuchajcie, mam, no tak 2,5 staka. <laughs> Tutaj żelaza, 2,5 staka węgla, no i 12 szmaragdów. Bo czemu nie? <gasps> Uuu, jest! Patrzcie, mamy. Mamy ruinyszlaku. Tak to się robi. O, coś wychodzi. Czy to jest glina? Tak, glina. Wolę się tu zabudować, żeby mi nic tu nie weszło. Dobrze, że wziąłem pochodnie. I pędzelek. Myślałem o wszystkim, że mogę wszystko znaleźć. Pomyślałem o wszystkim, na szczęście. Coś wychodzi. <gasps> What? Mamy to! Let's go! Mamy rzeźbiarz. No, to jeszcze trzy inne. <laughs> Mamy coś, czy to jest szablon? Nie. Odłamek ceramiki. Ciekawe. Uuu, emeraldzik. Dzień dobry, ja przyjmę chętnie, bardzo chętnie. To jest kolejna jakaś ceramika. O, czy to jest... <gasps> Mamy szablon, czy to jest ten sam? Mam nadzieję, że nie. To jest inny, dobrze. Mamy drugi szablon. Nie! No ja wiedziałem, że tu coś będzie. Kolejna szansa. To jest chyba ceramika. Kolejne dwie szanse. I kolejna ceramika, no. W sumie tak jak zobaczyłem sobie, to ta ceramika jest dosłownie po nic, więc ja ją chyba wyrzucę, po co mi. Proszę, daj. Dobrze, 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 dobrze. Mam już go. Nie. <laughs> A tu będzie zabawy, a tu będzie zabawy po prostu, w sensie zabawy, męczarni. Mamy szablon, mamy szablon, mamy szablon, proszę taki, którego jeszcze nie mam, błagam. No nie, dlaczego? Czy to jest szablon, to jest doniczka, co nie? Nie, cegła. To jest chyba też ceramika. No błagam, dajcie, już tak długo, no po co mi ta taka tabliczka? Dasz mi szablon! Nie, to jest płyta. Ja już nie wiem, gdzie ja jestem, gdzie byłem, gdzie wrócić. Nie, no nie, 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 no nie, no nie, no. Co? No przecież nie no. Dawaj szablon. Proszę inny, to jest chyba inny. O, matko, nie mogę. O jej, ludzie, o matko. <laughs> 3 z 4. Wy nie wiecie, ile ja tu siedzę. Ja tu siedzę 2 godziny. Prawie 2 godziny. Wy pewnie tego nie widzicie, bo ja wam na pewno ogromną część z tego wytnę, bo tu się nic nie dzieje, ale to mnie wykończy, nie? Jeszcze jeden, błagam. Super by było, ale nie wiem, już mi się ta chyba struktura kończy. Za każdym razem jak myślę, że ona już się kończy, to nagle mam inne korytarze, więc nie wiem. Nie wiem, ile tu jeszcze będę siedział. Zniszczyłem tyle tego podejrzanego żwiru, że nie wierzę, że nie zniszczyłem jakiegoś, w którym był szablon, nie? Jakikolwiek. To jest nasz początek, doszedłem do początku. To oznacza, że powinienem już stąd iść. Weźmy łóżko i zobaczmy, czy jest noc. O, jest noc akurat, więc bardzo dobrze, że się prześpię, będę wiedział, że będzie dzień, jak wyjdę stąd. O nie, dobra. Słońce, widzę słońce, jasność, wreszcie. Idziemy. Minus 500, 300 tutaj. Uuu, jak ja mogłem to pominąć, idąc w tamtą stronę? Nie wiem. Ale to mnie cieszy. Wezmę i spróbuję zrobić w domciu generator obsydianu. To widzimy się w domku. Ojej, o, poznaję tą dżunglę. Tu jest nasza wioseczka, wreszcie. Ta dżungla jest strasznie charakterystyczna przez tą latającą tutaj wyspę z wodą, nie? Ale żeby kto widział siedzieć 2 godziny 15 minut na ruinach szlaku. W sensie ja wiem, że to jest duże i tak można tak sobie siedzieć i to robić, nie? Podejdźmy do naszej skrzyni z szablonami i mamy 3 kolejne, ale pięknie. No po prostu pięknie. Idźmy do naszej jaskini i na przykład tutaj na wprost, bo czemu by nie. Oświetlmy to ładnie. Cóż, mamy generator cobblestone'a. Ja teraz ogólnie, wiecie, lecę totalnie z głowy jakiś... Tak o, ja se coś wymyślam tutaj. No! Straciłem lawę, ale jej, co tu się wydarzyło? Stwórzmy sobie dwie skrzynki. Jedną ze skrzyni przeróbmy na lejek. Umieśćmy skrzynkę w tym miejscu, nad nią będzie hopper. Teraz wodę wylewamy w tym miejscu i lawę po dwóch stronach. I to nie działa. Why? Wychodzi na to, że nie da się tego zrobić bez jakaś opcja w Gamerule inna, która daje możliwość taką, ale ona jest wyłączona normalnie, ja nie wiem, słuchajcie. Myślę, słuchajcie, że w tym miejscu możemy już na spokojnie ten odcinek zakończyć. Myślę, że na spokojnie będzie z tego jakiś dłuższy materiał, więc dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że docenicie to łapeczką w górę z subskrypcją, bo nagrywanie takich odcinków naprawdę troszeczkę trwa. Są to 3 dni nagrywania oraz potem 2 dni aż montowania czasami, więc bardzo byłoby mi miło, gdybyście to docenili. I co? Dziękuję bardzo jeszcze raz i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!